No i nagraj mnie, kotusiu, to takie...
Tak.
O, to jest takie plenerowe.
<laughs> Obraz.
Tak.
Obraz. Uśmiech proszę. <laughs> Fajnie. Jak fajny pomysł jest, naprawdę bardzo. <laughs> Uśmiech proszę. Fajnie. Okej. Koniec nagrania.
Nie, nie. Pobawimy się jeszcze.
Tak?
No.
To idziemy.
Tak, idziemy. Pokażę tylko tutaj właśnie te wszystkie kapliczki. Proszę bardzo, to jest na pewno jakaś... E, właśnie, jakaś galeria. Pan sobie pewnie coś tutaj rysuje, maluje, tworzy, działa. Chciałam pokazać wszystkie te kapliczki, bo są warte po prostu pokazania.
Dobrze. Upamiętnienie.
Tak, pokazania, tak, wyjątkowości ich. Wszędzie dęby wolności, czyli posadzone nasadzenia nowe, świeże. Wszystkie kapliczki są bardzo oryginalne, niepowtarzalne, wyjątkowe. Jest to rodzaj drogi krzyżowej. Tutaj jakaś mocno schowana, chyba jedna z pierwszych. Tadzinek! Piękna, po prostu piękna. Potrzebuję zrobić zdjęcie na kanał społecznościowy.
I ruszamy dalej. Trwają prace, ludzie sprzątają przed sezonem. A żeby mieć klientów, turystów, to wiadomo, musi być zadbane. No już jest mur. Tam mieszkają księża. Zbliżamy się do drewnianego kościółka, który pokazywałam na wcześniejszych filmikach. Można zobaczyć na poprzednich filmikach na moim kanale Kruszynka od nowa. Bardzo wysoko. No właśnie, zajrzeliśmy przez płot. Pokazywałam te wszystkie figury już wcześniej, więc polecam odwiedzić Górecko. Tutaj dla zachęty Józefów i jego atrakcje. Właśnie. Jakaś mapa, gdzie jesteśmy. No i ostatnia przydrożna kapliczka. I na niej e, zakończymy Tak. No i oczywiście u góry cmentarz. Dziękuję za wycieczkę. Zapraszam na kanał Kruszynka od nowa, Życie od nowa. Hej! I oczywiście na kanał, na społeczność. Tam są, znajdziecie fajne zdjęcia, ciekawe zdjęcia. Z każdej z podróży, wycieczki staram się zamieszczać tematycznie. Hej, pa!